Trądzik różowaty i trądzik pospolity to nie to samo. Trądzik różowaty rozwija się na bazie rumienia, na bazie poszerzonych naczynek i zaczyna się niewinnie. Najpierw pojawia ci się rumień, który pojawia się i znika pod wpływem przypraw ostrych, pod wpływem temperatury, kiedy wchodzisz z zimnego do ciepłego pomieszczenia lub odwrotnie, po wysiłku fizycznym i najpierw pojawia się rumień i znika. Z czasem dochodzi do kolejnej fazy, kiedy ten rumień się pojawia i utrzymuje się i on już jest stabilny. Jedyne, co możesz zrobić, to przykryć go podkładem. Kolejna faza rumienia to pojawienie się w tym zaczerwienionej skórze pojedynczych czerwonych linii. Pojawiają się pojedyncze, jakieś kropeczki czerwone, linie, potem się pojawiają pajączki, słoneczka, różny kształt potrafią przybierać nasze naczynia na twarzy i tu już te naczynka zostają i nie znikają same. Co możesz zrobić, żeby ich się pozbyć? Jedyną skuteczną terapią jest laseroterapia, czyli zamknięcie tych wszystkich naczynek, zamknięcie rumienia za pomocą lasera, specjalnej długości lasera, który po prostu te naczynia zagotuje, wysuszy, albo te wszystkie czerwone krwinki, które w nich są, powybuchają i potem organizm sobie je usunie.